Dzień dobry lub dobry wieczór. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Jesteś tutaj, bo pewnie jesteś słonecznym rakiem, czyli masz urodziny w miesiącu raka, czyli masz słońce w raku. Ale pamiętaj, że możesz również sobie obliczyć swój horoskop, jeśli jeszcze go nie znasz. Jest mnóstwo takich wyszukiwarek, kalkulatorów horoskopów w sieci. Sprawdź sobie swój księżyc, ascendent i swoją Wenus na sprawy miłosne i wtedy możesz sobie te cztery znaki sprawdzać. Chyba że masz któreś z tych aspektów w tych samych znakach, to wtedy odpowiednio mniej czytań. Ja dla siebie, jak robię dla Was cykl czytań, a to jest drugi taki duży cykl czytań dzisiaj, to czytanie na wiosnę, to najbardziej czekam na swoje słońce, na swój ascendent, swój księżyc i swoją Wenus na sprawy miłosne. Nie ukrywam, że na te czytania właśnie najbardziej czekam. Bardzo chciałabym Wam podziękować, bo kiedy dla Was to nagrywam, jest już prawie 1300 subskrypcji. Dzisiaj też sporo od wczoraj przybyło. Bardzo witam serdecznie każdą nową subskrybentkę lub subskrybenta i tych, którzy do tej pory mnie oglądają od jakiegoś czasu lub od dawna również równie serdecznie. Bardzo Wam dziękuję za każde wsparcie, za każdy komentarz pod filmem, za każdą łapkę w górę. Pamiętajcie, że kolejność tego cyklu czytań, Wy jesteście na czwartym zaszczytnym miejscu w rankingu, który sobie zrobiłam takim wewnętrznym, na bazie poprzedniego cyklu, czyli czytania na nowy rok numerologiczny. I zrobiłam to w ten sposób, że sprawdziłam, ile było wyświetleń danego filmu i ile było łapek w górę pod danym filmem. I z tej wagi 50% za wyświetlenia, 50% za łapki, właśnie jesteście na tym czwartym miejscu, więc bardzo wysoko. Przed nami jeszcze pozostałe znaki. Będę teraz się starała codziennie dla Was nagrywać po 3 czytania, a później będą czytania na nów pewnie w baranku, bo baranek jest urodzinowy. Więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, subskrybuj, bo warto, bo wtedy nie przegapisz. Najlepiej kliknąć ten dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia. Jeśli masz ochotę, zostań osobą wspierającą. Wtedy raz w miesiącu za drobną opłatą możesz dostać dostęp do każdego mojego czytania wcześniej przed innymi. Będziecie dostawać wtedy wcześniej te czytania te osoby. No i jeszcze jeśli możesz i masz taką techniczną i finansową oczywiście możliwość, małą kawkę albo dużą, ja piję zazwyczaj małą czarną kawkę na Buy Coffee tu można mi postawić i tę prośbę kieruję głównie do osób, które mnie oglądają od dawna. I wiecie co, jeszcze taka kwestia techniczna.
Ostatnia już. Kanał dopiero od niedawna nabył prawo do w ogóle jakiegokolwiek generowania przychodu z reklam. I te reklamy są włączone. Jeśli masz możliwość, to odsłuchaj dwóch króciusieńkich, są takie po 15 sekund reklam, albo jednej dłuższej. Nie mówię o takich, które się czasami włączają, bo ja też jestem widzką na YouTubie, oglądam różnych twórców i twórczynie. Czasami się takie włączają, że nawet potrafi 3 kwadranse trwać, to tego nie musicie tego tak się poświęcać, ale możecie na 30 sekund, na minutkę włączyć jakąś reklamę i wtedy ja pewnie mam z tego parę groszy, nie wiem, bo jeszcze czekam na swoją pierwszą w tym zakresie wypłatę. Nawet nie ma czegoś takiego jak wypłata, prawda, w firmie, tylko fakturę pewnie od YouTube'a. I pamiętajcie, że ja też pewnie z tego muszę później jakiś podatek zapłacić, więc kokosów pewnie na razie nie będzie, ale jak to mówią, ciężką pracą ludzie się bogacą, a bez waszego wsparcia nic nie jest możliwe, więc liczę na wasze wsparcie, bardzo dziękuję za wasze wsparcie. Dziękuję za ciepłe słowa, które ostatnio gdzieś tam pod moim adresem płyną. Czasami jest jakaś krytyka, może i nawet konstruktywna się zdarza. Ja bardzo często też dostaję jakieś pytania od Was, na przykład, że się ktoś ze mną nie zgadza w znaczeniu jakiejś karty. Pamiętajcie, że nie ma, są jakieś tam, prawda, kanony w kartach, ale jak mnie pooglądacie i zobaczycie jakieś filmy z tych moich dawnych filmów sprzed paru lat, to ja jestem dość konsekwentna i jeżeli mówię na przykład, że dla mnie rydwan to może być osoba spod znaku bliźniąt, albo jakaś karta, która jest powietrzna, to dla mnie też jest jakaś być może osoba ze znaku ziemi, to ja się staram po prostu być tym konsekwentna i ja tak po prostu czuję. I możemy dyskutować, możemy się zgodzić, nie zgodzić. Ja tak czuję i tak to ze mną rezonuje. Pamiętajcie, że wszystkie czytania są ogólne, one mogą, ale nie muszą z Wami zarezonować, nie muszą pasować do Waszej sytuacji i niczego nie należy sobie wmawiać, bo jak czegoś nie ma, to nie ma. Chyba że zastosujcie pozytywną afirmację, czyli wyobraźcie sobie, że coś jest lepiej niż jest i to czasami działa. A teraz już do rzeczy. Wiosna, wiosna. Mamy wiosnę radosną. Na niebie króluje w słońcu baran. Baranki mają urodzinki. Już niedługo będzie dla Was czytanie, też nie martwcie się, baranki. A teraz, drogie raki. Raki w relacjach, co dla Was na wiosnę, i raki nie w relacjach, co dla Was na wiosnę. Co dla raków w relacjach na wiosnę?
Raki w związkach, w partnerstwie, w małżeństwie. Co dla Was na wiosnę? Ok. I raki nie w relacjach, albo takie, które mają kogoś na oku. Oho, wieża mi wypadła, słychać było. Wiosenna burza jakaś się kroi u jakiegoś singla. I druga. No dobra. Aż się boję, co Wam tutaj mam powiedzieć, ale już wiem, co chcę powiedzieć. Postaram się od razu łapać myśl, ta, która mi przychodzi do głowy. Najpierw raki w relacjach. Raki w relacjach. Karta przyjaźni. Ewentualnie, jeśli macie osobę spod znaku koziorożca, jesteście z taką osobą w relacji, to wtedy ta wasza osoba się tutaj jawi. Ale ogólnie jest to kojarzone ze stabilizacją materialną, z uczuciem przyjaźni, szacunku przy domu. I w asie kielichów mamy jakąś odnowę uczucia w waszej relacji. Dla jakiejś szczególnej grupy raków to nawet może być odnowa ślubów. Takie są, wiecie, jak ktoś jest wierzący, odnowa nawet i w kościele potrafi być jakieś okrągłe rocznice ślubów na przykład są do tego okazją. Może być tutaj jakieś odnowa waszego uczucia, tego, co jest pomiędzy wami. Tylko że tutaj nie mówimy o takiej namiętności, fizyczności w znaczeniu tylko fizycznym, tylko taka odnowa, że widzimy w tej drugiej osobie przyjaciela, z którym idziemy razem wspólnie przez życie, z którymi łączą nas jakieś wartości, z którym lub też którą mamy coś wspólnego. No i możecie mieć wspólne dzieci i możecie również spodziewać się dziecka lub też jakieś dziecko w rodzinie może się wkrótce pojawić w waszym bliskim jakimś otoczeniu. Natomiast tutaj też może być jakiś wzrost kreatywności u kogoś, wzrost chęci do dzielenia się twórczością swoją, czymś, co tworzymy od zera lub też jakoś przetwarzamy, jak to wiecie, tropy w muzyce, w sztuce, w literaturze, we wszystkim, co jest jakąś kreacją czegoś, robieniem czegoś w jakiś sposób artystyczny. I takie coś może na wiosnę jakiś raczek w relacji również poczuć i może chcieć się podzielić tym ze światem. Natomiast raczki single, wow. No i tu mamy ten przypadek, że dla mnie w rycerzu buław, no to buławy wiadomo, że to może być osoba spod znaku strzelca, lwa albo barana, czyli w znakach, w trygonie ognia, w trójce znaków ognia, ale dla mnie to też jest osoba spod znaku bliźniąt. I tak od samego jakiegoś początku praktycznie robienia tutaj czytań na kanale tak czuję, chociaż buławy to nie bliźnięta, bliźnięta to byłyby miecze.
Ale mogą być te cztery znaki zodiaku, ale nie muszą. Ale o co chodzi? Może być jakiś gwałtowny romans u jakiegoś raka singla. Może być osoba, która zawładnie naszym sercem, umysłem. Wiecie, to jest takie uczucie, że nie możemy oddychać, tak? Ktoś nas jakby intensywnie porusza i fizycznie, i czujemy, jaka ta osoba jest wspaniała i fantastyczna. Natomiast ta osoba może nam przewrócić znany nam do tej pory świat do góry nogami. I czasami z takich relacji bywają, zdarza się, pewnie to jest jakiś procent, nie chcę mówić, że mniej, może i mniej, że coś tam się może takiego na stałe z tego zrobić, ale zazwyczaj niestety co do zasady z takich relacji jest przeciąg tylko, czyli przychodzi, robi przeciąg i jak szybko wjechał na tym rączym koniu, czy wjechała, bo to może być też rycerka, jak jesteś mężczyzną raczkiem, to równie szybko ta osoba się z życia oddali i ślad o niej zaginie. Tylko jak kurz opadnie, to nie będzie nawet śladu, że ta osoba była. Więc tu jest jakaś wieża, której należy uniknąć. Więc wiecie, jak Wam ktoś mówi, kto stawia karty, to nie wmawiamy sobie. Nawet jeśli to z kimś zarezonuje, no to jeśli kogoś spotkacie do romansu, to po prostu upewnijcie się, że tu nie ma żadnej wieży w tej sytuacji. Upewnijcie się, kim ta osoba jest, jakie ma wobec Was zamiary. Spróbujcie się spotkać z kimś, kto jest osobą, która zna tę osobę. Nie, możecie zderzyć tę osobę ze swoimi sobie znanymi, bliskimi Wam osobami i spróbować to bardziej wyczuć, tak? Nie wszystkiego jesteśmy w stanie się dowiedzieć, ale być może jakaś wieża, czyli jakaś sytuacja, gdzie coś się zawali, jest do uniknięcia. I z tym Was single raki zostawiam na wiosnę. A teraz będą dwie grupy kart dla wszystkich raków, bez względu na to, czy jesteś w relacji, czy nie jesteś w relacji. Po tej stronie będzie taka kwestia, co z zimy możemy ze sobą przeciągnąć do wiosny, czy coś, co do tej pory było, czy nam dalej służy, jakby co w tą wiosnę ze sobą zabrać. A po tej stronie wyciągniemy sobie dwie karty na ewentualne nowinki, nowości, nowe inspiracje, nowe działania, coś, co może nam dać takiego wiatru pod żagle, żeby fajnie tę wiosnę przeżyć. Więc najpierw to stare, ewentualnie dotychczasowe, albo takie, co nam może jeszcze posłużyć. Zanim coś wyrzucimy, to może coś można przerobić, zmienić, zmodyfikować. Nie zawsze wszystko, co stare, to złe, prawda? No ale niektóre rzeczy po prostu mogą być już przestarzałe i powinny odejść do lamusa.
No to te stare, albo te dotychczasowe lepiej brzmi, prawda? U raka. O, dwie karty mi się wyciągnęły. A teraz te nowe. Oho, zielone się coś tasuje. Przedziwne. Dobra. Stare. Król buław i siódemka mieczy. Być może jakiś rak albo jakaś raczyca, raczka doświadczyła takiej sytuacji, jakiegoś rozczarowania na polu emocjonalnym albo takim, no, emocje są i w pracy, i w domu, i w związkach, i w przyjaźni. O tej karcie się mówi, że to jest karta złodzieja. Może tak być, że ktoś nas rozczarował, że zawiódł ktoś naszą nadzieję na przykład na relację, albo ktoś nas rozczarował w takim znaczeniu, że no nie tego się spodziewaliśmy po kimś. Ktoś mógł zawieść nasze zaufanie, ktoś mógł wyjawić jakiś nasz sekret, ktoś mógł po prostu raczka zranić. I być może to była jakaś sytuacja, której nie można było uniknąć, której no nie dało się uniknąć. Nie wszystko od nas zależy. I jest z tego powodu jakiś taki, wiecie, taka zadra. Natomiast wskazówką byłoby, buławy to między innymi energia barana, który teraz nam patronuje przynajmniej przez najbliższy miesiąc, bo jest urodzinowy, jest słońce w baranie. Wejść w energię króla buław należałoby. Król buław to jest taka osoba, ja to ostatnio tak trochę w dużym skrócie mówię, że to jest taka osoba, która nie daje sobie w kaszę dmuchać. Czyli wierzy w siebie, ale też wierzy w innych. Dopuszcza do siebie, jest tylko taka bliska dla bliskich, jest bardzo asertywna. Asertywny to jest taki, który dba o swoje pole, nie dopuszcza do siebie za blisko innych, ale jakby na przykład jak negocjuje, to negocjuje tak, żeby obie strony były zadowolone. Jest sprawiedliwy dla siebie i dla innych. Jest, no to jest takie wyważenie, ale z takim zaznaczeniem swojego terytorium, z taką ognistością, z jaką sobie wyobraźcie jakiegoś barana, którego znacie, lwa albo strzelca, czyli taką żywiołowością osób z tego trygonu, z tej trójki znaków ognia.
To jest taka asertywna postawa, być może taka postawa, że nauczeni czy nauczone tym doświadczeniem, no postaramy się już nie popełnić więcej takiego błędu. Pewnie popełnimy nie raz i nie dwa jakiś błąd. Ktoś nas zawiedzie, ktoś nas rozczaruje, ktoś nas zrani, ktoś nam może złamać serce. Ale może wyjdziemy z tego zbudowani i nie, co ważne, nie będziemy mieć przez to jakby mniejszej wiary w otaczających nas ludzi, tylko po prostu będziemy się starać zachować te swoje zdrowe, takie wiecie, pole ochronne, żeby uniknąć w przyszłości takiej sytuacji. Bardzo specyficzne, może tylko z niektórymi pewnie raczkami zarezonować. Natomiast nowe na wiosnę. Powiem Wam tak. Tutaj mamy kartę Eremity. Karta Eremity, pustelnika, oznacza takie jakby odejście dalej, wycofanie się, żeby się przyjrzeć większemu obrazowi. Ale też może być kartą nowiu. I tak sobie pomyślałam, skoro mamy nów niedługo, 29, jeśli dobrze pamiętam, marca mamy nów księżyca w znaku barana, to być może dla jakiegoś raka wskazówką na wiosnę byłoby to, żeby w nowiu zastanowić się, jak rozwijać pieniądz, żeby było go więcej przy waszym domu w przyszłości. Czyli żeby w tym giermek pentakli, giermek monet nam mówi o możliwości rozwijania swojego życia zawodowego, tylko żeby temu nadać jakiś fajny kierunek, czyli wymyślać sobie, wiecie, afirmacja to jest wymyślenie sobie, jak coś zrealizować i już dzisiaj przyjąć to, że tak jest, jak to będziemy realizować, czyli dobry plan, czyli afirmacja, zrobienie dobrego planu, jak chcemy dojść do zwiększenia tego pieniądza przy domu. I tak sobie dzisiaj przy tych kartach myślę. To co, drogie raki, życzę Wam obfitości na tę wiosnę i nie tylko, pomyślności zawodowo i prywatnie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa!